Jednak się przymilił. Zobaczył, że tutaj koleżanka się go wystraszyła i chyba robi dobrą minę do złej gry. Uwaga, bo go zaczyna gryźć. Chyba tutaj pani trener musi go zabrać na boczek. Słuchaj, jak masz na imię? Jak masz na imię? Ania, chodź, mam coś dla ciebie. Za to, że cię ten dinozaur tak wystraszył, wiesz? No ale odejdź na chwilę, no. No i właśnie, dogadaj się. A on też chce. To najpierw dla ciebie, hop. I żebyś była bezpieczna, to odblask, bo mnie pogryzie przecież. No dobra, już ci daję coś, no. Żeby nie było. Masz tu do paszczy. Zjadasz? Za mały kawałek dostał po prostu. Ale to zje sobie później. Brawa dla niego, moi drodzy. Wielkie brawa dla naszego gościa.